Słuchajcie, idziemy do tematu, bo mamy pół godzinki i chciałybyśmy Wam przekazać wiedzę dotyczącą tematu, w którym się tutaj spotykamy, czyli właśnie sukcesu i tego, dlaczego kręcicie się w kółko, co my też zaobserwowałyśmy w naszym życiu, co powoduje właśnie, że czasami nie jesteśmy w stanie wyjść poza to takie chomicze kółeczko, w którym jesteśmy. I chciałabym tutaj na wstępie przedstawić nas, ponieważ myślę, że część z osób może znać tylko połowę <laughs> z naszego teamu. <laughs> Więc ja się nazywam Anna Maria Wiśniewska, co widzicie, jestem CEO butikowej agencji LinkedIn Wizerunek Social Media. Działam na rynku od ponad 10 lat i też od około 10 lat mam ogromną przyjemność i honor być przyjaciółką Kamili Czarnomskiej-Shiers, która jest koło mnie. Kamila, powiedz coś o sobie.
O matko. <laughs> Powiedz po sobie, tak. To jest piękne takie pytanie.
Identyfikacja.
Słuchajcie, ja jestem oczywiście zachwycona i również zaszczycona <laughs> byciem przyjaciółką Ani. Wiecie co, dla nas to jest też taki powrót trochę do różnych projektów, gdzie mamy możliwość dzielenia wiedzą. Ja jestem doradcą kariery, doradcą zawodowym, również od 10 lat, więc mamy takie trzy dziesiątki, trzydziestka <laughs> piękna, piękną parą idzie.
Tak.
I ja przede wszystkim zajmuję się zarządzaniem talentami, sukcesami i karierami. I to tak w skrócie, bo jeśli chcecie się czegoś dowiedzieć więcej, to zapraszamy oczywiście na nasze LinkedIny, bo obie również tym się zajmujemy i też możemy tak powiedzieć, że jesteśmy dla siebie piękną konkurencją. <laughs> I z tego po prostu stwierdziłyśmy, że zrobimy coś razem, bo czemu nie?
Konkurencją. I to jest ewenement. Tak, dokładnie. Skręcając więc już do naszego tematu, czyli do tego, w jaki sposób często nie doceniamy sukcesów swoich własnych, więc też nie jesteśmy w stanie wyjść z tego chomiczego kółeczka, w którym się kręcimy. I od razu chciałabym Wam powiedzieć, słuchajcie, my tutaj nie będziemy rozmawiać z Wami, będziemy rozmawiać ze sobą. I to jest najlepsze, dlatego że to nasze spotkanie, dzisiejszy live jest wynikiem tego, że my często do siebie dzwonimy i mówimy, słuchaj, Kama, jest sprawa, albo Anna Maria, masz 5 minut, a potem takie, czyli godzinę, tak.
No, kocham to. <laughs> Tak, czyli godzinę.
<laughs> Albo nie, nie teraz.
Czyli odłóż wszystkich i słuchaj, musimy porozmawiać, tak.
Tak. Przełóż koniec świata, ja mam najważniejszą sprawę na świecie, więc to jakby słuchaj, <laughs> muszę się wygadać.
Tak.
Więc teraz jakby moja polemika z Tobą, Kama, zacznie się od tego, że powiem Ci szczerze, że kiedy zadzwoniłaś do mnie, czy napisałaś, już nie pamiętam jak to było, i przyszłaś z tematem tego, że nasz wspólny program ma dotyczyć, Twoja część ma dotyczyć sukcesów i tego, że my ich nie doceniamy, to moja reakcja była taka, co? <laughs> Sukcesów? Jak to, jak może, no, sukcesy to sukcesy, na co one wpływają w życiu? Po prostu no fajnie, no, fajnie się docenić, zajebiście, fajnie, super. Natomiast kurczę blaszka, nie czułam tego, wiesz? Tyle Ci powiem.
No, to ja ci powiem, że mnie nie zdziwiłaś, bo ja to usłyszałam w twoim byciu tak na zasadzie...
<laughs> Give me more.
Pomysł. <laughs> I to było przepiękne, bo to było tak moje, bo to ja zazwyczaj tak reaguję, z moim takim wisielczym humorem i byciem taką Mortycją Addams, to ja zazwyczaj mówię, okej, przemyślałaś to?
Tak, taka cudna zamiana ról. Tak.
<laughs> Czy w ogóle jakby twój pomysł ma jakąś rację bytu?
Tak, to było takie, no dobra, fajny wstęp, Kama, nie? Fajny wstęp, ale jakby daj mi mięso, co ma być w programie?
Znaczy, tak, no dokładnie. Ja tutaj przychodzę z jakąś wizją. Ja bardzo rzadko się zapalam generalnie, tak żeby było jakoś mega super ekscytacja. U mnie to jest przede wszystkim myślenie katastroficzne, totalnie co się może udać, nie udać, zawsze musi być tutaj wspólne.
To Kama.
I rzadko mi się zdarza być na bardzo wysokiej <laughs> energii, ale tak zrzucić mnie z piedestału to już dawno mi nikt tak nie...
Tak.
No, fajny pomysł. No, ale widzisz, udało się, udało. Są ludzie, którzy potrzebują tego, żeby osadzić się w sukcesach i zobaczyć, dobra, może nie będę chodzić na kolejne szkolenie typu jak osiągnąć sukces, tylko może w końcu zobaczę, że hej, coś mam, tak?
Tak. Mhm. Tak.
Coś mam za sobą i że dzięki temu, że możemy razem z tym pracować, to mówimy o tych sukcesach i pozwalamy dotrzeć do nich i później zaprezentować, tak, na LinkedIn. Na tym polega ten program.
Mhm. Dokładnie.
I właśnie to mnie najbardziej zawsze ciekawi, te reakcje ludzi, którzy mówią, nie, ja to nic tam nie mam, w ogóle masakra i generalnie wszystko się nie powiedzie, ja muszę dążyć do sukcesu dopiero.
Mhm.
A że ja stwierdzam, że czemu nie, po prostu kontra i totalnie trzeba się zatrzymać. No to stwierdziłam, że okej, musimy zrobić taki program. No i wiesz już po uczestnikach, już wiesz jak to działa i wiesz, jakie są reakcje ludzi, że to jest taki duży game changer, kiedy w końcu się zatrzymasz tego właśnie kołowrotka i wychodzisz i nagle się <laughs> okazuje, że nie masz wiecznego młynu w głowie, tylko możesz się ustabilizować.
Tak. Kołowrotka.
Dobra, trochę się chwiejesz, bo wiadomo, że lecisz, ale w końcu się stabilizujesz i mówisz, ej, jednak za mną coś stoi, to są lata doświadczenia różnych innych rzeczy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc ja byłam taka zła na ciebie, taka wkurzona, że ty tego nie czujesz, że jak ty możesz, że ty jesteś też w opozycji przeciwko tym sukcesom, które się już ma.
Ach. <laughs>
Jak możesz, jak śmiesz mi to zrobić?
Wiesz co, myślę, że właśnie to tutaj wchodzi ta nieświadomość, dlatego że oczywiście, wiesz, jakby ja jako trenerka i jako osoba, która buduje wizerunek i tak dalej, doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że sukcesy są ważne i że często ich nie doceniamy. Natomiast to, co mnie zupełnie uderzyło i zastanowiło, kiedy zaczęłyśmy o tym rozmawiać dłużej, to było to, że nie sądziłam, że to może schodzić tak głęboko, czyli że rzeczywiście inną rzeczą jest to, że my wiemy to, że coś zrobiliśmy i to jest fakt i nie da się go zaprzeczyć, A czym innym jest czucie na poziomie serca, że my to faktycznie zrobiliśmy i to jest nasza zasługa. Jest to jeden z większych problemów, z którym mierzą się na przykład też nasi klienci z syndromem oszusta, prawda? Bo jak w agencji obsługujemy klientów, prowadzimy im komunikację, to często właśnie wtedy dochodzi do czegoś takiego, że nie wiem, czy ja zasługuję na to, czy ja mam prawo do tego, żeby mówić o czymś z poziomu eksperta, prawda? I wtedy wchodzi praca nad tym oczywiście i też racjonalizujemy. Natomiast tak jak z tobą...
No pewnie. No bo wiesz, Ania, przepraszam ci przerwę, ale ja muszę, ale ja po prostu muszę, bo to jest totalnie, ma być jak nasza rozmowa, więc ja nie będę czekała, aż się ładnie wypowiesz.
No, dawaj, dawaj. Nie, no nie czekaj, nie, nie, nie czekaj, aż się wypowiem.
Ale chodzi po prostu o to, że mnie to właśnie tak strasznie denerwuje, dlatego mówię, że ja nie mogę być na przykład coachem, tylko ja jestem właśnie takim detektorem, wiesz, jak ja po prostu patrzę czasami też na ciebie, jak ty mi mówisz, no nie wiem, czy coś, albo tak jak inni moi tam znajomi i tak nie doceniają się, to ja mam ochotę każdemu z was najpierw tak po prostu <clears throat> coś zrobić <laughs> i później wejść właśnie poprawić sobie te moje okularki i powiedzieć, dobrze, zacznijmy od sukcesów, albo alfabetycznie od najstarszych, co wy chcecie, tak, żeby wam po prostu napisać.
Tak. <laughs> I pod wodę.
Bo to, jak właśnie nie widzi się tych sukcesów, to jest tak denerwujące, dla mnie denerwujące i frustrujące, bo tyle ich macie, tak? Tyle ich macie, mamy, każdy z nas, tylko właśnie wmawia się i to mnie tak denerwuje strasznie w tych wszystkich takich też pseudomotywacyjnych elementach, że ty zawsze musisz do czegoś dążyć, że ty wiecznie musisz biegać. A ja teraz żyję w Nowej Zelandii, mam luzik, <laughs> więc i znaczy zupełnie widzę rzeczy, tak?
Mm.
Ja sobie idę na przykład i piję kawkę i widzę sobie na imprezie silversów i razem z nimi sobie przybijam piątki i tak dalej. I widzę zupełnie jak można inaczej, jak oni też uczą mnie życia. Dzięki temu ja w końcu nabrałam dystansu, jakby w końcu zaczęłam widzieć, ile nam się wmawia, że my musimy osiągać, a zamiast tego, żeby naprawdę usiąść w końcu i powiedzieć, ej, ale ja już mam tak fajne konto, tak już mam dużo tych wszystkich rzeczy i później dopiero nauczyć się o tym mówić, co ty fajnie robisz, tak?
Mhm. Mhm, mhm.
Że później właśnie tych ludzi uczysz, jak mają o tym mówić na przykład na LinkedIn.
Tak, tak.
A mnie to zawsze wkurza, <laughs> ja to jestem do takiej energii burzowej wtedy, tak?
Mhm, mhm.
Jak ktoś mówi, nie, wiesz co, ja tu nie mam, nie wiem, coś tam, coś tam.
Mhm.
Mówię, dobra, <laughs> o, nie będzie lekko.
Tak, tak, mnie to też strasznie irytuje, kiedy właśnie przychodzi ktoś i mówi, że on nie ma o czym mówić, nie? W sensie jakby ja wiem, skąd to wynika, bo to te mechanizmy znam i sama gdzieś tam je przechodziłam. Natomiast mnie to irytuje na poziomie, nie na tę osobę, tylko mnie to irytuje na poziomie ogólnym, że Boże, jakby jesteśmy ludźmi, którzy nie wypadli sroce spod ogona, <laughs> jak to mówi moja mama.
Tak, tak.
<laughs> Czyli nie wzięliśmy się z przypadku tu, gdzie jesteśmy. Nie, nie, to nie jest tak, że w pewnym momencie stąpiła światłość, od dziś będziesz dyrektorem zarządzającym, albo od dziś będziesz właścicielem własnej firmie, prawda?
O matko, tak.
Do dziś. I kurde!
Tak, albo jak się czeka na ten znak, nie?
Tak!
Na takie namaszczenie, jakieś właśnie ja się zastanawiałam zawsze, komu dajecie prawo, żeby ktoś zdecydował o tym, czy to jest wasz sukces, czy nie.
Tak. Tak.
Co to jest za osoba? Czy jest jakiś departament akceptacji sukcesu?
Dokładnie. <laughs> Chyba jest w Hogwarcie.
Dobra, czy jest? Czy tam się idzie z podaniem i następuje jakaś komisja, która mówi, to jest sukces, możesz, na prawo, nie, nie możesz, poprawki na lewo, wróć, jak coś tam się wydarzy.
Alohomora. Tak. No.
Gdzie jest adres takiej komisji, to ja wyślę.
Jezus Maria.
Ja wyślę i będę czekać, <laughs> naprawdę.
Muszę to pokazać.
Bo twoja mama bardzo fajnie <laughs> powiedziała, mi się to mega podoba, ale właśnie to jest to. Kto daje tak naprawdę wam <laughs> prawo do tego, żeby w siebie wątpić, tak?
Ja muszę wam to pokazać, przepraszam.
I żeby poszło gdzieś dalej. No oczywiście człowiek mem. Słuchajcie, ja wam jeszcze jedną rzecz powiem, bo wy może znacie, bo wy, poczekaj, bo wy może znacie Anię jako <laughs> osobę, która jest bardzo poważna, ale to jest człowiek mem.
Czytajcie to lepiej, no. Przeczytaj to po prostu.
A więc to koniec. Żałuję, że nie spędziłem czasu z rodziną, tylko zrobiłem karierę. Ty to <laughs> nazywasz karierą? No właśnie, no przeczytałam tego mema.
Ja to tak kocham i chcę to opublikować na LinkedInie, ale to jest dokładnie to, o czym mówisz, nie?
Ona mnie tak zawsze męczy.
Że jakby kto ci daje, czy śmierć ci da jakby ten jakby rozgrzeszy cię, powie tak, ty byłeś sukcesami, a ty nie.
Człowiek mem.
No właśnie nie. I chodzi o to, że sukcesy są względne. To jest tak, że oczywiście osoba, która jest wyższa gdzieś tam rangą, czy ma większe doświadczenie, może ewentualnie jakby patrzeć z innego poziomu osoby bardziej doświadczonej, ale to też nie można porównać, bo nie można porównywać ryby i małpy po wchodzeniu na drzewo. To jest tak, że kurde, mamy swoją ścieżkę życia i nikt nie wie, co myśmy przeszli, czy myśmy, nie wiem, nie byli z trudnego domu, czy nie mieliśmy problemów zdrowotnych. Wiecie, każdy ma swoją, jak ty to mówisz, krzyż niesie? Czy nie, ty jakoś inaczej to fajnie mówisz. <laughs> Nie.
No tak, tak.
Każdy ma swój koniec świata, tak ty to mówisz.
Ja to krzyż i gremliny, tak, tak, tak.
Nie, ty mówisz o końcu świata.
<laughs> Nie, ja to mówię, że nie ma cudów, tak. Ja to mówię, że nie ma cudów na tym świecie czasami, o.
No, każdy ma swój koniec świata, więc no właśnie, więc nikt nie może, nie ma prawa nas oceniać w sensie, dobra, ma prawo, ale my powinniśmy mieć to na to po prostu wywalone, bo to o to chodzi, że to od nas zależy, od naszej tak zwanej rezyliencji, od tego, czy my jesteśmy odporni też na to, czy jesteśmy w stanie powiedzieć nie, nie słucham danych osób i na ile ja jestem w stanie uwierzyć w siebie i to, że to ja dokonałam, to ja dokonałem, to jestem w tym miejscu, w którym jestem, ponieważ wykonałem pracę i to była ciężka praca albo nie wiem, lekka, obojętnie jaka, tak? Bo to też nie chodzi o to, żeby ciężką pracę wykonywać, bo jeżeli niewolnicy mieliby być oceniani pod względem sukcesu, to pewnie zarabiali mi miliony, ponieważ wykonują najcięższą pracę, albo górnicy na przykład, tak? A przecież to nie o to chodzi. To nie chodzi o to, żeby ciężko pracę wykonywać, tylko żeby zdobywać szczyty, wchodzić do góry i właśnie, żeby mieć te sukcesy, więc jakby tutaj jest dużo takich rzeczy, które są bardzo mocno zaplątane w naszym jakby polu postrzegania siebie i swoich sukcesów.
Ale wiesz co, dlatego, że też wiesz, co się sprzedaje? Bardzo często się sprzedaje mówienie też o takich rzeczach, które trochę nas jednak pokazują jako wspólnotę, tak? Czyli że nam się może było trudno, że było coś tam, tak?
Mhm.
A te sukcesy często są takie, a może o tym nie powiem, bo ktoś będzie myślał, że ja zmyślam, albo może o tym nie powiem, bo ja się chwalę, bo coś takiego.
Że się puszę. Tak.
A ja bym chciała wam powiedzieć, a zastanówcie się tak naprawdę, ile korzyści i kiedy wam sukcesy przydadzą się, jak w takim pokerze. Kiedy one się przydadzą? Bo na pewno na rozmowie o pracę, na pewno jak tworzycie LinkedIna, który jest świetnym portfolio w ogóle dla was, tak? Gdzie możecie to sobie podpiąć pod Instagram też, pod Facebooka, jak chcecie, wrzucić sobie QR kod na wizytówki, jeśli macie taką ochotę, na ulotki, na wszystkie materiały. Fajne podsumowanie. Albo na przykład, kiedy rozmawiacie z kimś i chcecie wynegocjować coś fajnego, no to wiadomo, że ja jednak zaufam osobie, dla której ja nie jestem pierwszym przypadkiem, dla której ja nie jestem osobą, na której ktoś się uczy, tylko pokazuję sukcesy. I teraz, kiedy ja na przykład tworzę wam CV, czy też profile na LinkedIn, tak samo kiedy Ania tworzy wam profile na LinkedIn, czy komunikację na LinkedIn, to my zawsze będziemy was pytać o to, jakie są wasze sukcesy, bo za tym właśnie stoi wiarygodność, cena, to jest coś, co bardzo wam podbija, czy waszą markę osobistą i tak dalej. A bardzo rzadko się na tym skupiacie, żeby naprawdę pokazać takie realne rzeczy, co staje za waszym imieniem i nazwiskiem, jakie to jest słowo klucz.
Skupiamy, tak. Mhm. Mhm.
I to jest super. Ja kiedyś zadałam takie pytanie i sobie zresztą przede wszystkim, jakie bym chciała, żeby mnie opisywało słowo, które też opisuje moje sukcesy. I to jest konkret. Po prostu ja powinnam mieć Kamila Konkret Czarnomska-Shiers.
Czarnomska Shiers.
Ja powinnam się tak nazywać, bo ja po prostu lubię, jak jest konkretnie w punkcie i ja wiem, z kim ja rozmawiam. I jeśli mi na przykład podwykonawca, czy jakakolwiek inna osoba, która ma być partnerem biznesowym, nie potrafi mi powiedzieć swoich 3 ostatnich sukcesów, to ja nie chcę z tą osobą pracować, dlatego że ja nie chcę, żeby to była osoba mało świadoma, żeby ona się na mnie uczyła i tak dalej.
Mhm. Tak.
Więc teraz zastanówcie się, ile warte są wasze sukcesy, ile tam jest pieniędzy, ile tam jest projektów, ile tam jest fantastycznych współprac, ile tam jest spokoju. Przecież to wszystko, o czym powiedziałam, daje spokój. Daje to, że możecie sprzedać każdy produkt, znaleźć szybko pracę, szybko przeskoczyć sobie z jednego środowiska do drugiego. Wasze sukcesy dają wam też bezpieczeństwo, bo jak wam się nie spodoba w jednej pracy, to idziecie od razu do drugiej, bo wiecie, co możecie wnieść realnego. Albo daje wam też taką pewność, że idziecie do szefa i wy nie mówicie o podwyżce w kontekście inflacji.
Mhm.
Mówicie, szefie, czy ty wiesz, ile dzięki mnie zarobiłeś, zaoszczędziłeś, co się wydarzyło?
Mhm.
Tam w waszych sukcesach jest stabilność emocjonalna, są pieniądze, są perspektywy, są narzędzia do przebicia szklanego sufitu, jest wszystko. A co się robi? Oddaję do departamentu oceny.
O co? <laughs> I się wszystko rujnuje. Bęk. Pięknie to powiedziałaś, Kama, pięknie to powiedziałaś.
Pa.
Znaczy nie to, żebym Ci jakoś słodziła specjalnie, ale generalnie bardzo mi się podobał ten Twój flow, więc mam nadzieję, że naszym odbiorcom również.
A dziękuję.
I rzeczywiście tak jest. I kiedy mamy już złapane te sukcesy, to potem nasza pewność siebie po prostu ona leci, ona szybuje. Wielokrotnie były sytuacje, w których na przykład klienci wracali do mnie albo do nas, do mojego zespołu i mówili, że dzięki temu, że oni wręcz byli zmuszeni za fraki, <laughs> żeby usiąść i żeby spisać te sukcesy, to oni dopiero jakby otworzyli się i swoją percepcję na to, ile oni faktycznie osiągnęli i oni ułożyli sobie to i to było paliwem do ich dalszych działań. Więc pamiętam, Kama, myśmy rozmawiały jakoś przed spotkaniem o takich jakichś trzech pytaniach, które trzeba sobie zadać. Pamiętasz? Czy ty miałaś może je przygotowane?
Pamiętasz?
Super, no to dawaj, bo jakby ty, nasi drodzy, my jesteśmy w takim podziale. Kama jest od sukcesu w naszym programie Success and LinkedIn Mind, a ja jestem od LinkedIna. Oczywiście obie jesteśmy odpowiedzialne za wszystko i się wspieramy, natomiast tak sobie to podzieliłyśmy, dlatego dzisiaj mówimy głównie o sukcesach, więc Kama, bardzo proszę, czyń honory.
Właśnie. Pierwsze pytanie, z jakim chciałabym, żebyście wyszli, to dokładnie, co się kryje w waszych sukcesach? Czy tam jest bezpieczeństwo, czy tam są głównie pieniądze, czy tam jest marka osobista, czy tam jest właśnie ekspertyza? Bo też pamiętam, że jak przyszłam do Ani z moim pomysłem na samą tą część właśnie sukcesową i mówię, wiesz, ile znalazłam typów sukcesów? 11. 11 typów sukcesów i wtedy było takie, <laughs> co? Tak, dokładnie, 11. No zastanówcie się właśnie, co wy tam macie, tak? Bo my będziemy bardzo chętnie oczywiście z wami rozmawiać o typach sukcesów, ale co tam najpierw jest? To jest pierwsza rzecz. Druga, dlaczego, tak realnie dlaczego gonicie za tymi sukcesami i ciągle jest takie poczucie, z czego ono wynika? Z czego ono wynika, że ciągle jest poczucie, że muszę znaleźć jakieś sukcesy, a nie chce się nikomu usiąść, albo to jest bardzo trudne, żeby usiąść i zobaczyć za siebie, co się wydarzyło. Z czego to wynika? Jaka jest przyczyna? Bo my na podstawie tej przyczyny, napiszcie nam to, jesteśmy w stanie później coś pomóc, bo to jest też pierwsze pytanie, którym ja magluję ludzi na tej pierwszej części, tak? Zanim oni pójdą dalej do Ani, gdzie jest miło, to najpierw muszą przejść przez Morticję <laughs> Adams i muszą się zastanowić, dlaczego, z czego to wynika. Bo to jest właśnie taki konkretny gremlin, który realnie Wrzuca to lasso na was i dzięki temu my możemy coś konkretnego rozwiązać, tak? Czyli co was hamuje, co was łapie za salto. I trzecia rzecz, jaką chciałabym, żebyście wyszli i się zastanowili, to jakie są realnie trzy najsilniejsze sukcesy, które mogą być waszą wizytówką, ale takie naprawdę realne. I możecie to powiedzieć w takim kontekście i metodą STAR, czyli jak było, generalnie co się wydarzyło, jaka była masakra, tragedia i amba, <laughs> co zostało przez was zrobione, jaki projekt, jaka myśl i jak to się zakończyło. I z tymi trzema rzeczami, czyli co się kryje w waszych sukcesach, jakie są trzy najmocniejsze sukcesy i co was trzyma na ziemi, co was trzyma przed tym, żeby faktycznie zastanowić się, co macie z tyłu. I was tak pcha ciągle i wypycha. To są trzy rzeczy.
Tak.
Fajnie, jakbyście nam napisali, czy na priv, czy w komentarzach, jesteśmy na to mega otwarte, ale żebyście z tym dzisiaj zostali, żeby to była taka myśl na dziś.
Tak. Tak. I teraz słuchajcie, dwie rzeczy. Pierwsza kwestia to jest to, że za chwilkę powiem Wam dosłownie 15 sekund o programie, a potem mamy tutaj z 2-3 komentarze, które chciałabym poruszyć, bardzo fajne. Więc to, co tutaj widzicie, jest to oczywiście zajawką do programu, naszego flagowego, łączonego programu, tak jak powiedziałam, Success and LinkedIn Mind, gdzie będziemy właśnie takie rzeczy przerabiać, aby na kanwie tego, co już macie w sobie, budować swój wizerunek na LinkedInie i nie tylko, no bo przecież to nie jest tylko LinkedIn, wizerunek budujemy wszędzie. Osoby, które są chętne, w komentarzu do tego live'a są linki do Calendly. Pierwszy link jest do Kamy na terminy poranne, a drugi link jest do mnie na terminy popołudniowe. Kama jako osoba, która mieszka w Nowej Zelandii, obsługuje osoby już od 5 rano. <laughs> Oczywiście polskiego czasu.
Tak, i wiecie co? Ale to jest super, bo nawet jeśli sobie po prostu włączycie mnie na głośno mówiące, jak robicie sobie kawę albo jedziecie do pracy, to jest idealny moment, żeby nie nudzić się w korku. <laughs> Tak?
Tak, dokładnie.
Czyli od 5 rano do 8 jak najbardziej, chyba że też wstajecie rano przed swoim domem, jak go ogarniacie, to wtedy ja bardzo chętnie z wami pogadam.
Tak. Więc zapiszcie się do nas na rozmowę, jeżeli interesuje Was rozwój z nami, bo niedługo będzie ruszała pierwsza edycja programu właśnie Success and LinkedIn Mind. Także zapraszamy serdecznie, chętnie z Wami porozmawiamy, czy to jest coś dla Was i jak to wszystko wygląda. A teraz przejdźmy w takim razie do komentarzy. Magda, moja droga z zespołu, napisała: sukces nie jest obowiązkowy. Badumc. I myślę, że to jest bardzo fajne spostrzeżenie. Nie wiem, czy dokładnie o to Ci, Magda, chodziło, ale ja postrzegam ten komentarz w taki sposób, że to nie jest Żeby się nie ciśnieniować na sukces, w sensie takim, że ja muszę osiągnąć sukces, w takim sensie, żeby wytworzyła się presja. Natomiast sukces i tak jest, w sensie my i tak codziennie mamy jakieś osiągnięcia, małe lub duże. I to chodzi o to, żeby to właśnie zobaczyć, że czasami wstanie z łóżka jest sukcesem. I myślę, że wielu z nas to zna.
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie. Tak, bo bardzo często nakłada się na sukces taki filtr, że poniżej Nagrody Nobla albo wyleczenia jakiejś śmiertelnej choroby, to absolutnie się nie liczy.
To tak.
Nie, dla nas jest ważne, żebyście dostrzegali to, co już do tej pory było zrobione, tak? I ja gwarantuję wam, że jesteśmy 10 lat na rynku i mi się nie zdarzyła nigdy osoba, która nie mogłaby pochwalić się jakimś konkretnym osiągnięciem albo właśnie sukcesem według również własnej definicji. Mnie też życie w Nowej Zelandii nauczyło, że jest mnóstwo definicji sukcesów i to nie musi być coś na zasadzie, że faktycznie macie Nobla albo Pulitzera.
Tak, dokładnie 100%. Więc <laughs> to też pokażemy Wam później w kolejnych live'ach, ale też oczywiście w programie, jak to wygląda, jak to rozkładać na czynniki pierwsze. Helena pisze, zastanawiam się też nad tymi szczytami. Czasami sama ciekawa praca też jest sukcesem bez szczytów.
Ale co to znaczy bez szczytu? Bo to jest znowu, jeśli na przykład rozmawiałaś z klientem, tak, i udało się jakoś tą transakcję uratować, albo na przykład zbudowałaś fajny zespół, albo zespół na przykład miał bardzo niskie morale, a udało ci się je podnieść.
<clears throat>
To są właśnie również sukcesy. Jeden z typów sukcesów, który mnie na przykład jako rekrutera bardzo <laughs> interesuje, tak? Bo jeśli ja zatrudniam kogoś na stanowisko menadżerskie, to mnie nie tylko interesuje, czy ta osoba zarządzała, tylko jak to robiła.
Tak.
Po prostu jak. I to nie chodzi o to, że trzeba czepiać się tylko, znaczy czepiać w sensie, że uczepić tylko i wyłącznie samych liczb, tylko właśnie samo czasami podejście, różne sytuacje, które przedstawisz jako formie sukcesu jest super, bo jak ja pytam kogoś o zarządzanie ludźmi, to jest bardzo mało w tym wszystkim filozofii tego zarządzania, filozofii mówienia o tym, jak oddziałują na ten zespół, jak go budują i co za tym stoi i też jakie osiągnięcia później ma ten zespół po osobie, która przyszła, tak? I jaki jest skutek twojej pracy i wynik twojej pracy.
Mhm.
Więc pamiętajcie, żeby trochę też odczarować to słowo, żeby szukać po prostu swoich fajnych wyników i osiągnięć, które pokazujecie w sposób pozytywny.
Mhm.
Bo ja czasami też na przykład na rozmowy rekrutacyjne nie mogę zazwyczaj tego robić, ale na rozmowy doradczej to naprawdę muszę się nieźle nagimnastykować, żeby czasami wyciągnąć tą esencję i jak ja wam przedstawiam to potem, z punktu, jaka to jest wartość, z punktu widzenia pracodawcy, to sami widzicie, jaki to jest sukces.
Mhm.
Także oczywiście ja też miałam taką osobę, pani z produkcji, która mówiła mi, że ona to w swojej pracy na pewno nie ma żadnych sukcesów A się okazało, że to ona zauważyła jedną istotną zmianę i błąd w produkcji, który zaoszczędził ponad 100 tysięcy, bo takie mogły być straty.
Mhm.
A ona po prostu zauważyła, że jedna rzecz nie pasuje. I udało nam się dojść do tych danych, oczywiście nie podczas pierwszej rozmowy, bo to był proces, ale udało nam się dojść do tych informacji, że szacowana strata mogła być na około 100 tysięcy.
Tak. No, bo my po prostu tego nie widzimy.
Więc
<laughs> To jest.
tak.
Wiesz co, ja myślę też, że my musimy powolutku, powolutku kończyć, mamy 2 minutki, ale myślę, że Helenie chodziło o to, że proces jest ważny, wiesz,
To tak, ja się zgadzam.
że ja widziałam ostatnio bardzo fajną grafikę, chyba Magda Daniłoś to zrobiła i serdecznie ją pozdrawiam z tego miejsca. To był taki filmik, gdzie była góra i na górze była taka flaga, która symbolizowała cel i było pokazane, jak życie się toczy i że my mamy ten cel do osiągnięcia, natomiast kiedy wchodzimy pod tą górę, to możemy sobie rozbijać różne biwaki, różne rzeczy się dzieją, czasami poprzez cykl życia ten cel jakby się przesuwa na tej górce, on nie jest na szczycie, on jest gdzieś indziej, ponieważ tak to wyszło i że my powinniśmy nie fiksować się, tak, to jest, chodzi po prostu mi o to, że musimy docenić drogę równie jak cel.
Tak, ale to jest to osiąganie celu. Tak.
Myślę, że jakby te dwie rzeczy są ważne, a nie jedno ważniejsze od drugiego. Myślę, że obie rzeczy są istotne.
Znaczy ja nawet myślę, że czasami to jest kwestia tego, że nawet zacząć nie patrzeć na tą flagę, bo to właśnie o to chodzi, że nasz program nie skupia się na kolejnych celach, na kolejnych marzeniach, na kolejnych flagach, które są, które powiewają i tak dalej, tylko właśnie mówią, a mogę po prostu napić się kawy, <laughs> tak, w parku i docenić to, ile już tych flag mam.
Tak, na nowych, tak, tak, tak. To jest dostrzeżenie tego, co już było. I to jest moc, ponieważ stąd się bierze nasza moc.
Tak, i że ja mam tych flag cały, tak, że tych flag mam już cały ogródek i nie muszę iść po kolejną.
Tak, to nie bez przyczyny, nie bez przyczyny przecież jest tak, że aby zbudować swoją pewność siebie, my musimy, jest takie ćwiczenie, żeby wypisywać swoje sukcesy i codzienne małe rzeczy, bo to właśnie daje nam paliwo do tego, aby osiągać kolejne szczyty, tak?
To jest taka, moim zdaniem, kwintesencja.
Ale nie fiksować się na nich, tylko właśnie bazować na tym, co już było i zauważyć wielką wartość, która jest w nas. No dobrze, myślę, że to jest dobre podsumowanie i to był fajny live.
No, na pierwszy raz tak.
My się bawiłyśmy świetnie.
<laughs> Na pierwszy raz tak.
<laughs> No to słuchajcie, jeżeli Wam się podobało, koniecznie napiszcie nam proszę w komentarzach, czy chcecie więcej, bo mamy w planach różne rzeczy, więc chciałybyśmy wiedzieć, co sądzicie, jak nas się ogląda, jak nas się słucha, czy dałyśmy Wam powera, czy podniosła się energia, bo tutaj widziałam, że Ola chyba Szczepańska jest niezdrowa, więc mamy nadzieję, że energia wysłana. I kochani, do zobaczenia już wkrótce. Zapisujcie się do nas do Calendly. Link jest oczywiście, linki są w komentarzach. Pa!